Czy w innym miejscu i mówił o Bogu Ojcu. Każdy ma jakąś łaskę i my musimy pozwolić nie tylko my, ale i każdy z was, przecież żeby do mikrofonu powiedział jakieś zdanie, swoje wrażenie, powiedział coś takiego, bo to ma być jako dom dzieci Bożych. Jadziulka, mów dalej.
I dom otwarty dla każdego dziecka ziemskiego. To, co ciągle Bóg Ojciec mówi. Dzieci, przybywajcie do mojego królestwa. Ja będę mówiła o Mazowszu, bo tu jesteśmy gośćmi, ale będę mówiła o swoim podwórku. Bóg Ojciec ciągle mówi, tam się dzieci spalają wasze grzechy. Jest bardzo ważna właśnie tam, w tym wybranym miejscu, modlitwa szczególnie w godzinie miłosierdzia, bo to jest Królestwo Miłosierdzia Ojca i Syna. I Bóg Ojciec pragnie rozbudować to miłosierdzie swoje na cały świat. I było w przekazie, że to jest zalążek, to jest drzewo, które zaczyna wzrastać, ale ono swoimi konarami otoczy całą kulę ziemską. Czyli każde dziecko ziemskie z każdego kraju będzie się w to miejsce na Mazowszu, na Mazowsze udawało do Boga Ojca. To będzie na miarę Lourdes.
Chociaż to się udaje Łagiewnik.
Nie, Lourdes.
A no, także na cały świat.
No także ja tu
A źródełko będzie?
A tam jest, ma stąd jakiś Pana Boga Słowiańska jakiś.
źródełko, aby modliłaś to źródełko, ja nie wiem. To by wiesz, trzeba by było się Boga zapytać, czy będzie to źródełko.